Lwy <clears throat> prawicowe czy lewicowe? Czyli czy lew jest bardziej prawicowym czy lewicowym znakiem? Z obserwacji. Z obserwacji mogę powiedzieć, że pół na pół, czyli równie dużo lwów, które znam, jest prawicowych, jak i lewicowych, kobiety i mężczyźni, mniej więcej po połowie. Ciekawe jest to, że znam lwy, które przez jakiś czas były takie, a później zmieniły i są takie. I według mnie jest tak dlatego, ponieważ lew lubi być połączony z tym, co jest popularne, co jest społecznie uznawane. I w niektórych przypadkach może się to przekładać na poglądy. Czyli jeżeli wszyscy szanują daną rzecz czy daną ideologię, to lew może być z tym połączony, ponieważ to jest to, co wszyscy szanują. A szacunek to jest bardzo ważna jakość dla lwa. Kiedy byłby inny, to byłby być może nieszanowany i byłaby podważana jego duma, więc tak być nie może, bo dla lwa to jest bardzo ważne i lwy bardzo łatwo reagują w tym miejscu. Więc jeżeli dany nurt w świecie się zmienia i zaczyna być szanowane co innego, to lwy potrafią zmieniać. I niektóre lwy są też stabilne w swoim przekonaniu. Jestem ciekawa, jak jest w Waszej obserwacji. U mnie, tak jak wspomniałam, znam całkiem sporo lwów i jak sobie ich przypominam, to mniej więcej porówno jest właśnie takich i takich. I też lwy nie ukrywają swojego stanowiska, ponieważ są też znaki, które tego stanowiska właśnie nie przedstawiają, albo takie troszeczkę skrywają, albo unikają. Lwy często są dosyć dumne z tego, jakie stanowisko zajmują i potrafią to pokazać, podzielić się przed innymi.